Moi drodzy, witam w niecodziennym podcaście. Dzisiaj taka przykra informacja. Doktor Jerzy Jaśkowski walczy o życie w szpitalu. Z tego, co, z czegoś, z tego, co tam ustaliłem, tą informację w sumie podał Jerzy Zięba na swoim kanale też. Doktor Jaśkowski przeszedł operację tętniaka i z piątku na sobotę teraz, a w tym momencie walczy o życie, więc po prostu chciałbym, żebyście o tym wiedzieli, także wysyłajcie mu moc pozytywnej energii, która na pewno mu się przyda. Możecie się pomodlić, jeżeli jesteście wierzącymi. Jeżeli nie znacie doktora Jaśkowskiego, to pokrótce wam powiem, był to doktor, który był, zajmował się medycyną alternatywną, miał niekonwencjonalne podejście ogólnie, uznawał oczywiście suplementy, diety, no i był ogólnie też przeciwnikiem szczepień. Więcej na temat doktora Jaśkowskiego możecie znaleźć w internecie, ale podejrzewam, że większość moich odbiorców wie, kim był i kim jest doktor Jerzy Jaśkowski, także życzę mu dużo zdrowia i wyślijmy dużo energii, dużo dobrych myśli, żeby z tego wyszedł. Także pozdrawiam wszystkich i życzę oczywiście wam też dużo zdrowia. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, hej.